Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy biszkopt kakaowy, który będzie służył nam jako podstawa do ciasta kopiec kreta. Potrzebne będzie sześć żółtek, sześć białek. Oddzieliłam sobie białka od żółtek. sześć łyżek cukru, dwie łyżki kakao, pięć łyżek mąki pszennej i jedna łyżeczka proszku do pieczenia. I teraz biszkopt. Białka ubijemy ze szczyptą soli na puszystą masę. Dosypujemy porcjami cukier. Białka z cukrem ubijamy na sztywno. Białka już mamy ubite, dodajemy po żółtku. I masę cały czas ubijamy. Masę jajeczną już mamy ubitą i teraz będziemy dosypywać mąkę pszenną, kakao i proszek do pieczenia. Mąkę należy przesiać, wówczas biszkopt mamy bardziej napowietrzony.
Takimi ruchami półkolistymi należy składniki połączyć. Tak wygląda biszkopt, przygotowana masa biszkoptu. I teraz mam tutaj tortownicę wyłożoną papierem do pieczenia i masę przekładamy do tortownicy. I biszkopt będziemy piekli około czterdziestu minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Biszkopt wędruje do piekarnika. I tak oto wygląda biszkopt. Jest idealnie wypieczony, puszysty biszkopt, z którego zrobimy kopiec kreta. Dajemy biszkopt do ostudzenia. Biszkopt już mamy ostudzony. Potrzebować będziemy do naszego ciasta, które się nazywa kopiec kreta, cztery banany. Banany obrałam, umyłam, obrałam ze skóry i skropiłam sokiem z cytryny, aby nam nie ciemniały, bo banany lubią ciemnieć, więc sok z cytryny zabezpiecza, żeby nie ciemniały. Mam tutaj pół tabliczki deserowej startej czekolady, pół litra śmietany trzydziestoprocentowej, cztery łyżki cukru pudru, trzy łyżeczki żelatyny. Żelatynę zaleję wrzącą wodą i pomieszam do całkowitego rozpuszczenia. Jest to mój sposób na ciasto kopiec kreta. On jest bardzo prosty, praktyczny i ma ładny efekt. Dobrze smakuje. Jest to takie delikatne ciasto.
Domownicy lubią, szczególnie dzieci. Tak, żelatynę mamy rozpuszczoną, a teraz będziemy wydrążać biszkopt. Biszkopt wydrążamy i w to miejsce wydrążone damy banany. Ja to wydrążam biszkopt łyżeczką. I tak już mam wydrążony biszkopt. Tak wygląda, nie wiem czy widać, tak wygląda. Tu mam wydrążony biszkopt. I w to miejsce, a to sobie damy później na górę. To wydrążone ciasto pójdzie na górę. I teraz w to miejsce ułożymy sobie banany. Tak, i tu może jeszcze, o tak. I tak to wygląda. Tak mamy. O. I tu tak mamy przygotowane. A teraz będziemy ubijać śmietanę. Śmietanę ubijamy na sztywno. Dodajemy cukier puder. Dosypujemy cukier puder. I dalej wbijamy.
Śmietanę już mamy ubitą, dolewamy płynną żelatynę i dalej ubijamy. I teraz dokładamy startą czekoladę. Masę należy pomieszać i wykładamy masę na banany, formując taki kopczyk. Tak to oto wygląda nasz, nasz kopczyk. Może tutaj jeszcze troszeczkę to też wyłożę. I tu mamy przygotowane. Może jeszcze tak leciutko robimy ten kopczyk do góry. I tak mamy przygotowane. Tak wygląda. I teraz ciasto, które żeśmy wydrążyli, przykrywamy nasz kopczyk.
I tak oto wygląda ciasto kopiec kreta. O ile Państwu mój przepis się podoba, to bardzo serdecznie proszę o łapkę w górę. Kopiec kreta fantastycznie smakuje. Teraz powędruję do lodówki na dwie godziny. I tak oto wygląda nasz kopiec kreta. Ukroimy kawałeczek. Jest to, zaznaczam, moja wersja kopca kreta. O. I tak oto wygląda kopiec kreta. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę.